Cześć! Teraz przećwiczymy wiedzę zdobytą w poprzedniej lekcji, a dokładniej wykorzystamy wiedzę na temat implementacji prostego Page Object Modelu w refaktoryzacji kolejnych testów. Skupimy się teraz na naszych dwóch pozostałych przypadkach logowania, a dokładniej niepoprawnym logowaniu do naszego serwisu. Będziemy bazować tutaj na wcześniejszej implementacji naszego Page Objecta, a dokładniej strony logowania. Następnie obiekt ten rozszerzymy o kolejne lokatory, które wykorzystamy w testach. Cały materiał z tej lekcji, czyli kod, polecenia oraz dodatkowe linki do zasobów, znajdziesz pod tym nagraniem. A tymczasem chodźmy do części praktycznej. W tej lekcji będę bazował na kodzie, który przygotowałem w poprzedniej lekcji. Kod ten znajdziesz w specjalnie przygotowanym repozytorium. Link do niego znajdziesz pod tym nagraniem i również na naszej stronie jaktestowac.pl. Dla szybkiego przypomnienia, projekt, na którym będę tutaj bazował, posiada w sobie prostą implementację wzorca Page Object Model. To znaczy, mam tutaj katalog Pages, w którym jest zaimplementowana strona logowania. W stronie tej znajdują się na razie trzy lokatory, jeśli chodzi o login input, password input oraz login button. Z tej klasy oraz lokatorów, które się w niej znajdują, korzystam w moich testach na poprawne logowanie oraz w krokach, które przygotowują testy pulpitu oraz płatności. Tam w kroku before each wykorzystuję właśnie też poprawne logowanie, żeby przygotować pożądany stan aplikacji, czyli jak użytkownik jest już zalogowany. W tej lekcji skupię się na testach niepoprawnego logowania. Są to testy, które znajdują się w pliku login spec.ts i dotyczą logowania się do serwisu za pomocą niepoprawnych danych. Pierwszy z tych testów dotyczy próby zalogowania się do serwisu przy pomocy zbyt krótkiego user ID. Drugi natomiast dotyczy próby zalogowania się do serwisu ze zbyt krótkim hasłem. I te dwa testy w tej lekcji zrefaktoryzujemy. Na początku, zanim wprowadzę jakiekolwiek zmiany do mojego projektu, uruchomię moje testy. Sprawdzę, czy moje testy uruchamiają się poprawnie, czy aplikacja odpowiada i czy mogę z czystym sumieniem przystąpić do refaktoryzacji. Także w pierwszym kroku otworzę terminal, a następnie wykonam polecenie npm run test. Po dłuższej chwili wszystkie testy zakończyły się powodzeniem. Czas wykonywania testów jest tutaj mocno zależny od obciążenia tej publicznie dostępnej aplikacji. Także teraz, jeśli mam pewność, że moje testy działają, mogę przystąpić do refaktoryzacji. W pierwszym kroku zobaczmy, jakie akcje wykonujemy w teście na niepoprawne logowanie ze zbyt krótkim user ID. Tutaj widzę, że wypełniam login input i z racji, że bazujemy tutaj na jedynej naszej zaimplementowanej stronie, czyli login page, mogę sobie taką zmienną teraz już zadeklarować, czyli const login page równa się, a następnie nowy obiekt, czyli new login page, nawias, do którego przekazuję obiekt page. A następnie mogę poniżej wykonać akcję wpisywania wartości do pola login input, czyli login page.login input.fill, a następnie przekazuję tutaj incorrect user ID. Co ważne, nie mogę tutaj zapomnieć, że ta akcja jest asynchroniczna, czyli też na początku linii muszę dodać słówko kluczowe await. Następnie drugą akcją, jaką wykonuję w tym teście, jest kliknięcie w password input, czyli ponownie await login page password input click. Czyli w tym momencie mam te dwie akcje już tutaj powyżej zaimplementowane i bazuję sobie na wcześniej zaimplementowanej stronie login page. W kolejnym kroku tutaj w asercji mam lokator oraz selektor i chciałbym przenieść właśnie ten lokator i selektor do mojego obiektu stron, aby pozbyć się tego typu wyrażeń z testu. Czyli kopiuję sobie całe to wyrażenie, które się znajduje w expect, a następnie przechodzę do pages, login page TS, do mojej klasy, wklejam sobie to, co mam w schowku i teraz zadeklaruję sobie te nowe pole o nazwie login error. Lokator ten będzie odpowiedzialny za element typu label, który znajduje się na stronie i który będzie przechowywał informacje o potencjalnych błędach związanych z niepoprawnym loginem. Czyli login error równa się i muszę tutaj jeszcze dodać słówko kluczowe this, czyli mam tutaj login error zadeklarowany, mogę wrócić do mojego testu, a następnie w expect to wyrażenie zastępuję login page login error. Ctrl S, aby wymusić formatowanie. Tutaj przed tym wyrażeniem nie potrzebuję awaita, gdyż await tutaj znajduje się przed expectem. Teraz, po tak wprowadzonych zmianach, zobaczmy, czy ten test uruchomi się poprawnie. Czyli dodam sobie tutaj słówko kluczowe only, a następnie otworzę sobie terminal i uruchomię sobie tylko i wyłącznie ten test, czyli npm run test. Po chwili test zakończył się powodzeniem i to znaczy, że wszystkie zmiany, które naniosłem, są poprawne. Mogę teraz tutaj usunąć też te dodatkowe komentarze, które jeszcze mi zostały. Również usuwam słówko kluczowe only. I teraz mogę przejść do ostatniego testu tutaj, który mam, czyli próba zalogowania się do serwisu ze zbyt krótkim hasłem. Na początku od razu dodam sobie tutaj słówko kluczowe only.
I przejdę sobie do akcji, które tutaj wykonuję. I tutaj ponownie głównie bazuję na dwóch elementach, na login input i password input, czyli w pierwszej kolejności zadeklaruję sobie nową zmienną typu const o nazwie login page, a następnie new, czyli nowy obiekt login page, nawiasy, tutaj przekazuję ponownie parametr page. I teraz poniżej będę wykonywał kolejne akcje, które wykonywałem wcześniej. A na początku await login page, kropka, i muszę tutaj podać najpierw dane użytkownika, czyli login input, kropka, fill i przekazuję tutaj zmienną, którą mam wyżej, czyli user ID. Dobrze. Teraz muszę podać niepoprawne hasło, czyli await login page, kropka, password input, kropka, fill i incorrect password. OK. I trzecią akcją, którą wykonuję, to jest akcja blur. Akcja blur, która symuluje, że użytkownik kliknął w dowolne inne miejsce na stronie i w tym momencie walidacja, która jest pod spodem zapięta na tym polu, jest uruchamiana i jest sprawdzane, czy hasło jest poprawne. Czyli await login page password input blur. I tym sposobem mam tutaj te trzy akcje zadeklarowane i one odpowiadają dokładnie tym samym trzem akcjom, które tutaj były wcześniej. Ja sobie teraz te trzy stare akcje zakomentuję. I jeszcze przejdę do asercji i tutaj podobnie jak poprzednio mam asercję na jakimś elemencie na stronie, który jest zwykłym labelem, który z kolei przechowuje informacje o potencjalnych błędach. Ja sobie skopiuję to wyrażenie z expect, a następnie przejdę do mojej strony logowania. Wystarczy, że tutaj najadę kursorem, przyciskam klawisz Ctrl i klikam lewym przyciskiem myszy i od razu zostaje przeniesiony do mojej klasy, która znajduje się w login page TS. Tutaj poniżej pod login error wkleję sobie to, co mam w schowku, a na początku tej linii zadeklaruję sobie nową zmienną o nazwie password error. Zmienna ta będzie przechowywała lokator, który będzie właśnie odpowiadał temu elementowi na stronie. Tutaj muszę jeszcze słówko kluczowe this, gdyż odnoszę się do tego elementu page, który tutaj przekazałem za pomocą konstruktora. Mając tak zadeklarowaną zmienną, mogę wrócić do mojego testu, a następnie tutaj w expect mogę użyć teraz tego pola, czyli login page.password error. Ctrl S, Prettier teraz przeformatuję mój plik i mogę teraz ten test uruchomić. Upewnię się, czy tutaj dodałem only, only jest dodane, czyli udaję się do terminala, a następnie npm run test. I zobaczmy, czy moje zmiany są poprawne.
Po chwili test zakończył się powodzeniem i to znaczy, że wszystkie zmiany, które tutaj naniosłem, cały refaktor, który przeprowadziłem, był poprawny. Teraz usunę te komentarze, które tutaj miałem, czyli Ctrl X. Usunę również słówko kluczowe only i w tym momencie spróbuję uruchomić jeszcze wszystkie testy, żeby zobaczyć, czy na pewno wszystkie testy kończą się powodzeniem. Czyli ponownie terminal, npm run test, enter i zobaczmy, jak się wszystko prezentuje. Po chwili wszystkie testy powinny zakończyć się powodzeniem. Na koniec zobaczmy jeszcze w gicie, jakie zmiany naniosłem. I zmiany dotyczą tylko dwóch plików. Login page. Tutaj dodałem sobie dwa lokatory oraz login spec.ts, gdzie zrefaktoryzowałem te dwa testy na niepoprawne logowanie. I tutaj zredukowałem testy o lokatory i zamieniłem to na mój obiekt login page. Również zmieniłem asercję, aby bazowała właśnie na lokatorze z obiektu login page. I analogiczne zmiany wprowadziłem do drugiego testu na niepoprawne logowanie. Także jak upewniłem się, jakie zmiany naniosłem, mogę z czystym sumieniem wykonać commit oraz push, aby nie stracić zmian, które wprowadziłem do mojego projektu. W tej lekcji odrobinę przećwiczyliśmy wiedzę na temat implementacji wzorca Page Object Model. Dokonaliśmy refaktoryzacji naszych testów i teraz możemy przejść do kolejnych konceptów. W tej lekcji przećwiczyliśmy wiedzę na temat implementacji wzorca Page Object Model w naszych testach. Zrefaktoryzowaliśmy wszystkie testy, które są związane ze stroną logowania. Teraz możemy przystąpić do kolejnych działań. W kolejnych lekcjach rozszerzymy dalej koncept Page Object Modelu i dodamy kolejne poziomy złożoności. Jeśli podobał Ci się ten materiał i uważasz go za wartościowy, daj kciuka do góry. Zachęcam Cię również do subskrypcji naszego kanału, na którym będziemy dalej umieszczać tego typu treści. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym nagraniu. Cześć!